W dziewięćdziesiątej czwartej minucie przyszła nagroda w postaci tej szalonej, szalonej bramki i cieszymy się z tego bardzo, bo zasłużyliśmy na to zwycięstwo.
Ja też wolałbym ten mecz w pierwszej połowie rozstrzygnąć, strzelić dwie bramki i próbować ewentualnie dalej strzelać, kontrolować spotkania, a tak naprawdę na własne życzenie męczyliśmy się do końca, walczyliśmy o to zwycięstwo.
Najważniejsze jest to, że, że mimo trudów, yy, zwłaszcza dzisiaj czy, czy przeciwko Danii, wygrywamy.
No ciężko tutaj zrzucić, powiedzmy, winę tylko na, na linię defensywną, także są to elementy, nad którymi musimy pracować, bo we wcześniejszych eliminacjach też one nam przysparzały trochę, trochę problemów.
Muszę powiedzieć, że zespół z Armenii pozytywnie mnie zaskoczył, bo pokazali, że, że, że mają w swoich szeregach zawodników o dużych umiejętności, umiejętnościach technicznych i, i napsuli nam troszkę krwi, ale, ale my kreowaliśmy grę przez całe spotkanie i zasłużenie wygraliśmy.
Świetne zachowanie Roberta, który jak prawdziwy kapitan poprowadził nas po raz kolejny do zwycięstwa, tak więc to cieszy.
Tutaj musimy trochę posypać głowę popiołem i, i skupić się na tym, że w każdym meczu dać maksa z siebie, niezależnie od tego, gdzie gramy i przeciwko komu. Jesteśmy drużyną, która powinna już mieć tą jakość, ale w takich meczach pokazujemy, że ciągle jednak musimy się uczyć i ciągle jeszcze nie jesteśmy na tym poziomie, żeby spokojnie sobie grać i, i po prostu czekać, aż te sytuacje i te bramki wpadną, więc tutaj, tutaj na pewno jest tu duże pole do, do poprawy i do przemyśleń, mi się wydaje.